Nie, to nie wszystkich chyba, bo to właściwie wiesz, dobrze, dobrze. Odsyłają mnie to. Na kogo tam mówi tam?
Szanowni Państwo, minęła godzina siedemnasta, zatem otwieram dziewiętnastą sesję Rady Miejskiej w Kętrzynie. Na sesji witam serdecznie wszystkich radnych, witam pana burmistrza, pana zastępcę burmistrza, panią skarbnik. Witam prezesów spółek komunalnych, kierowników jednostek organizacyjnych. Witam zgromadzonych mieszkańców miasta Kętrzyna, tych, co są tutaj obecni na sali, a także tych, co oglądają nas za pośrednictwem internetu. Witam również media. Pozwolą Państwo, że usiądę. Szanowni Państwo, dziewiętnasta sesja Rady Miejskiej została zwołana na podstawie artykułu dwudziestego ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym. Informuję, że obsługę prawną zapewnia pani mecenas Agnieszka Jakubowska, a protokolantem jest pani Teresa Sawicka. Ustawowy skład Rady Miejskiej w Kętrzynie to dwudziestu jeden radnych. Na podstawie listy obecności w sesji bierze udział dwudziestu jeden radnych, w związku z czym stwierdzam prawomocność obrad. Państwo radni w materiałach na sesję otrzymali proponowany porządek obrad. Czy Państwo radni mają wnioski co do porządku obrad, o zmianę? Pan radny Tomasz Komorowski, proszę.
Ja tutaj <clears throat> wnioskuję o zdjęcie z porządku obrad stanowiska Rady Miasta w sprawie zapoznania się z regulaminem pracy Komisji Mieszkaniowej.
Dziękuję. Czy Państwo radni mają jeszcze wnioski? Ja pozwolę sobie przeczytać też wniosek burmistrza miasta Kętrzyn, który wpłynął na moje ręce na podstawie artykułu dwudziestego ustęp jeden a ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym. Wnoszę o zmianę porządku obrad dziewiętnastej sesji Rady Miejskiej w Kętrzynie w dniu dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku i wprowadzenie następujących zmian. W punkcie trzy podjęcie uchwał w sprawach. Pierwsze, zdjąć podpunkt trzy pięć o treści uchwała w sprawie zmiany uchwały numer dwadzieścia osiem łamane na sto sześćdziesiąt pięć łamane na sto szesnaście Rady Miejskiej w Kętrzynie z dnia trzynastego października dwa tysiące szesnastego roku w sprawie sposobu i zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania i zagospodarowania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości i wprowadzić w tym samym, w tym samym podpunkt trzy pięć o treści uchwała w sprawie uchylenia uchwały numer czternaście łamane na sto dwa łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej w Kętrzynie z dnia jedenastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie postanowienia o odbieraniu odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości, na których nie zamieszkują mieszkańcy, a powstają odpady komunalne. Czy Państwo radni mają uwagi do porządku obrad? Wobec tego przejdziemy do głosowania dwóch wniosków o zmianę porządku obrad. Pierwszy wniosek przewodniczącego Komisji Mieszkaniowej Tomasza Komorowskiego o zdjęcie z porządku obrad punktu, o którym była mowa. Kto z Państwa radnych jest za zdjęciem tego punktu i wprowadzeniem takiej, takiej zmiany? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto jest za?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Kończymy głosowanie. Jednogłośnie wniosek został przyjęty, wobec tego ten punkt zostanie zdjęty z porządku obrad. I kolejny wniosek burmistrza miasta o zmianę porządku obrad, czyli zmianę treści praktycznie punktu podpunktu trzy pięć. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem takiej zmiany w porządku obrad, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie poprawka do porządku obrad została przyjęta. Wobec tego przecho- przechodzę do punktu, może jeszcze zanim przejdziemy do punktu trzeciego, to ja poinformuję Państwa radnych, że w związku z tą zmianą w punkcie trzy pięć przed tym punktem obrad ogłoszę trzydzieści minut przerwy, żeby umożliwić komisjom stałym Rady Miejskiej na zaopiniowanie przedmiotowego punktu projektu uchwały, która została wprowadzona praktycznie dzisiaj. Wobec tego będzie przed punktem trzy pięć trzydzieści minut przerwy na posiedzenie, praktycznie posiedzenie wspólne komisji, ponieważ zostaniemy tutaj na miejscu i będziemy opiniować projekt uchwały. Teraz przechodzimy do punktu trzeciego, podjęcie uchwał w sprawach. Pierwsza uchwała, punkt trzy jeden. Uchwała w sprawie przyjęcia rocznego programu współpracy Gminy Miejskiej Kętrzyn z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami, o których mowa w artykule trzecim ustęp trzeci ustawy z dnia dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie na rok dwa tysiące dwudziesty. Przewodniczący komisji, proszę o przedstawienie opinii komisji.
Komisja Edukacji, Kultury, Zdrowia i Spraw Socjalnych opiniuje pozytywnie.
Komisja Rozwoju Społecznego i Finansów opiniuje pozytywnie.
Komisja Gospodarki Komunalnej projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję. Czy Państwo radni mają wnioski, jeżeli chodzi o uchwałę? Pan radny Daniel Sapiński, proszę.
Ja w sprawie formalnej, bo radny Tomasz Komorowski zgłosił wniosek o zdjęcie punktu z obrad, a nie głosowaliśmy tego jakoś, nie?
Głosowaliśmy. Głosowaliśmy. Dwa razy głosowaliśmy.
Aha, okej, dziękuję.
I przypominam, że to zostało przyjęte jednogłośnie, oczywiście.
Czy do projektu uchwały? Nie widzę, wobec tego przechodzimy do, do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie przyjęcia rocznego programu współpracy? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Pan radny Zbigniew Nowak. No to proszę jeszcze raz. No to proszę jeszcze raz nacisnąć przycisk. Dobrze, kończymy głosowanie. W głosowaniu brał udział dwudziestu jeden radnych. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny punkt obrad, punkt trzy dwa. Uchwała Rady Miejskiej w Kętrzynie w sprawie zmiany uchwały numer pięćdziesiąt cztery łamane na trzysta osiemnaście łamane na osiemnaście Rady Miejskiej w Kętrzynie z dnia osiemnastego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie określenia szczegółowych zasad trybu przyznawania i pozbawa-, pozbawiania oraz rodzajów i wysokości stypendiów sportowych oraz nagród udzielanych zawodnikom, instruktorom i trenerom w dziedzinie kultury fizycznej. Przewodniczących komisji proszę o opinię komisji.
Komisja Edukacji, Kultury, Zdrowia i Spraw Socjalnych opiniuje pozytywnie.
Komisja Rozwoju Gospodarczego i Finansów opiniuje pozytywnie.
Komisja Gospodarki Komunalnej projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję za opinię komisji. Czy Państwo radni mają uwagi co do projektu uchwały? Nie widzę, wobec tego przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję, kończymy głosowanie. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny punkt naszych obrad, punkt trzy trzy. Uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie utworzenia Środowiskowego Domu Samopomocy w Kętrzynie. Przewodniczących komisji proszę o opinię komisji.
Komisja Edukacji, Kultury, Zdrowia i Spraw Socjalnych opiniuje pozytywnie.
Komisja Rozwoju Gospodarczego i Finansów opiniuje pozytywnie.
Komisja Gospodarki Komunalnej projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję. Czy Państwo radni mają uwagi do projektu uchwały? Pan radny Zbigniew Nowak, proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Panie burmistrzu, dobrze się stało, że jest zmiana, ale żeby nie zapomniał później, chcę powiedzieć przy okazji tej, tego projektu uchwały o tym, że największą jednostką Z zakresu pomocy społecznej w naszym mieście jest Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, a tam wydaje się, który dysponuje największą gamą zadań i największym budżetem, a tam zdaje się jest dalej stanowisko kierownika. Proszę rozważyć, żeby te jednostki pomocy miały już status kieru-, nie kierowników, a dyrektorów, którzy stoją na czele. Byłoby to takie no, eleganckie wobec już i, i ujednolicone. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jeszcze uwagi? Nie widzę, wobec tego przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Kończymy głosowanie. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny punkt obrad, punkt trzy cztery. Uchwała w sprawie zmiany uchwały numer pięćdziesiąt pięć łamane na czterysta dziesięć łamane na czternaście Rady Miejskiej w Kętrzynie z dnia dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące czternastego roku w sprawie ustalenia wysokości stawek opłaty za zajęcie pasa drogowego dróg gminnych na terenie gminy miejskiej Kętrzyn. Przewodniczących komisji proszę o opinię komisji.
Komisja Edukacji, Kultury, Zdrowia i Spraw Socjalnych opiniuje pozytywnie.
Komisja Rozwoju Gospodarki i Finansów opiniuje pozytywnie.
Komisja Gospodarki Komunalnej projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję. Czy Państwo radni mają uwagi do projektu uchwał, uchwały? Pan przewodniczący Marian Toruński, proszę.
Ja mam pytanie, panie burmistrzu, dotyczące opłat, jakie są za zajęcie pasa drogowego przez, tak mówiąc ogólnie, taksówkarzy na, na tych postojach, które są, bo to zostało wprowadzone w ostatniej uchwale. I czy są z tego tytułu jakieś, jakieś, jakie są dochody?
Pan burmistrz. Pan burmistrz, tak.
Więc pięć, jest, było pięć deklaracji, tak? Złożonych zostało i czterdzieści, wysłaliśmy czterdzieści dziewięć ponagleń. I jeśli dalej nie, nie będzie wpłat, będziemy, będą dalsze podejmowane działania, bo rzeczywiście tylko pięciu taksówkarzy opłaciło.
Dziękujemy. Czy są jeszcze wnioski, pytania do projektu, do, do, do uchwały?
Nie widzę. Wobec tego przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Kończymy głosowanie. W głosowaniu brało udział dwudziestu jeden radnych. Za było dwudziestu radnych, jeden wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Teraz zgodnie z tym, co zapowiedziałem przy zmianie porządku obrad, ogłaszam trzydzieści minut przerwy w celu odbycia posiedzeń komisji. Tak, radnych proszę o pozostanie. Oczywiście widownia też może zostać, bo obrady nie są tajne, wobec tego przewodniczący komisji proszę o poprowadzenie komisji.